Witamy w pięknych, słonecznych żorach. Dzisiaj przedstawimy Wam nowość marki Kinderkraft, wózek Mitzy. Co tym razem proponuje nam producent? Przede wszystkim świetny układ jezdny, stabilność, bezobsługowe koła, ale przede wszystkim świetna amortyzacja. Nie mogło zabraknąć też oczywiście ogromnego siedziska, potężnej budki, rozkładanego do pozycji pełnej leżącej i dodatkowo wentylowanego. Czego chcieć więcej? Kinderkraft nie zapomniał też o wzroście rodziców. Rączka regulowana jest w trzech pozycjach. Oparcie płynnie regulowane do pełnej pozycji leżącej i nie mogło zabraknąć regulowanego podnóżka. I czym byłoby to wszystko, gdyby nie wygodny system składania jedną ręką? Jeżeli sami chcecie się przekonać, jak ciekawym wózkiem jest Kinderkraft Mitzy, pozostaje nam zaprosić Was do salonów stacjonarnych Xland.
Jeżeli nie możesz do nas dotrzeć stacjonarnie, zapraszamy Cię do naszego sklepu internetowego ewozki.eu.